Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest godzina 16, wychodzimy dzisiaj coś fajnego. Idę kupić nowy komputer. Trzeba nad czymś pracować, a stary powoli, powoli odmawia posłuszeństwa, więc jedziemy! Długo się zbierałam z tą decyzją, ale w końcu uznałam, że nie da się od tego uciec, ponieważ dużo montuję. Potrzebuję komputer do pracy. I to jest ten moment, kiedy nie chcę być zaskoczona z dnia na dzień, a raczej z sekundy na sekundę, bo edytuję najczęściej wieczorami i wtedy już nic nie jestem w stanie zrobić. Jeżeli w takiej sytuacji mi siądzie komputer, no to klapa. Przyjechaliśmy do downtown Naperville i tutaj ma być Apple Store. Każda wymówka, żeby przyjechać do downtown Naperville, jest dobra. Będzie małe story time. Niedawno opowiadałam Wam, że budowaliśmy mi kredyt i do kupna tego domu już dawno myśleliśmy o tym, żeby mój credit score był wysoki, żebyśmy mogli bez problemu kupić dom. I super, ale jednak cały czas nie jestem w stanie wziąć kredytu sama na siebie. Chciałam kupić ten komputer na raty, żeby sobie budować kredyt i właściwie to tak działa, że po prostu macie kartę kredytową Apple'a i co miesiąc płacicie 124 dolary za komputer i bez problemu mogłabym sobie to powoli spłacać, ale bank nie miał wystarczająco dużo informacji na temat mojej historii kredytowej, żeby mi tą kartę dać. Apple Store też daje zniżkę 10% dla rodzin militarnych i dla weteranów, więc Russell się oczywiście kwalifikuje na tą zniżkę i też się okazało, że jeżeli jesteśmy zakwalifikowani na tę zniżkę, to nie możemy dodatkowo wziąć tej karty, więc i tak bym musiała zapłacić dzisiaj za ten komputer. I tak, ale przez to długo się wahałam, czy go kupić. Poszliśmy najpierw do sklepu, ze sklepu wyszliśmy do restauracji, w restauracji zjedliśmy i ja już po prostu mówiłam, nie, nie kupuję tego komputera, aż tak mi nie jest potrzebny. No i Russell mnie przekonał, że jednak warto, ponieważ po pierwsze Apple nigdy nie ma żadnych <laughs> promocji, a druga sprawa, że faktycznie ten mój komputer, na którym edytuję filmiki, coraz bardziej zwalnia, zwalnia, zwalnia i wolałabym, żeby nie przestał w 100% pracować, a czasem potrafił mi się już wyłączyć w czasie edytowania filmików, więc postanowiłam, że no dobra, idziemy z tym. Mój pierwszy komputer to był komputer Sony i on przeżył 2 lata edytowania filmików. Drugi komputer to MacBook Air, który kupiłam w 2016 roku, tak mi się wydaje. On naprawdę przez te wszystkie lata działał super i dopiero teraz ostatnio coś zaczęło się dziać, ale MacBook Air nie jest najsilniejszym komputerem Apple'a. Ja go wtedy wybrałam, ponieważ był bardzo lekki.
I teraz wybrałam również 13-calowy komputer. Wydaje mi się, on może być troszeczkę mniejszy. Nie wiem, wydaje mi się mniejszy, chociaż obydwa są 13-calowe, więc ekran powinien być ten sam. I oczywiście musiałam kupić adapter, ponieważ teraz już nie robią komputerów z wejściem USB, więc oczywiście dodatkowa kasa dla producenta, ale dla nich to żaden problem, wręcz przeciwnie, tylko zyski. Nie wiem, pamiętam, jak kiedyś sobie kupiłam komputer, to byłam taka szczęśliwa i nieważna była dla mnie cena, a teraz <laughs> mam już trochę inne podejście. Jakbym nie musiała, to raczej bym go nie kupiła. Zobaczymy, jak go tu zapakowali. Should I choose English or Polish? English, since you're using my computer, right?
To use English as the main language, press the return key.
Return. Wizualnie ten jest większy, no bo obramówka ekranu jest większa, ale faktycznie oba mają 13 cali. Kolejna ważna przyczyna, dla którego chciałam większy komputer, to pamięć. Niestety w moim MacBook Air miałam bardzo małą pamięć. Wtedy zrobiłam bardzo budżetowy zakup i wydawało mi się, że chyba 125 GB to będzie wystarczająco dużo pamięci dla mnie. Teraz uzbroiłam się w 512 GB i myślę, że to już spokojnie wystarczy do edytowania filmików. Ale program, w którym edytuję, Final Cut Pro, a zresztą przy iMovie też miałam ten problem, zużywa bardzo dużo pamięci i często miałam ten problem, że zostawało mi 100 megabajtów wolnego miejsca na dysku i nie mogłam nawet eksportować mojego filmiku. Wiem, że ogólnie Pro jako komputer jest dużo sprawniejszy i wydolniejszy niż Air, ale ja byłam z Air bardzo zadowolona i jeżeli nie potrzebujecie do intensywnej pracy typu właśnie edytowanie filmików, a nawet jeżeli potrzebujecie, to Air też Wam może wystarczyć. Wiem, że dzisiejszy filmik jest zapewne bardzo krótki, więc posprzątam pod moim zlewem i trochę zorganizujemy tę kuchnię. Mogę śmiało powiedzieć, że to jest po prostu katastrofa, jak to wygląda. Ten pan chyba nigdy tu w tym domu nie sprzątał. Będąc ostatnio w Marshallu, kupiłam Lazy Susan. I Lazy Susan to coś takiego, co ułatwia życie leniwym ludziom. Ustawiamy sobie na nim środki, różne rzeczy i możemy obkręcić, jeżeli coś, nie wiem, jest z tyłu.
To tylko łup. I proszę bardzo, mamy do wszystkiego dostęp. Więc już to wszystko wyciągam. Kupiłam też na Amazonie taką wielką pakę magicznych gąbek i wspominałam o tym na Instagramie i ktoś mi powiedział, że one są beznadziejne, bo one szybko się zużywają, ale taka jest ich rola. Te gąbeczki działają tak jak gumka do mazania. Jak widać, ta gąbka nie potrzebuje żadnych środków, detergentów. Po prostu sama z siebie wszystko domywa. Idzie sprawniej niż podejrzewałam. To jeszcze nie są takie idealne pudełka, które będą ze mną na zawsze, ponieważ jutro, dosłownie jutro, jedziemy wybierać nową kuchnię. Ale tutaj mam jedno większe pudełko, w którym trzymam czyste, nowe gąbki. O, tutaj jest Super Eraser, za to chyba zapłaciłam dolara, tutaj były w zestawie dwa, a za komplet 100 na Amazonie zapłaciłam coś koło 20 dolarów. Mam jeszcze zapasowo do mycia naczyń. Mam też takie moje ulubione gąbeczki i to są Swedish Dish Cloths. One się zachowują trochę jak gąbka, trochę jak papier, taki ręczniczek papierowy, więc naprawdę super są. I będę je trzymać zamknięte, bo wiadomo, pod tym zlewem to tak jest średnio najeżdża. Z przodu kapsułki do zmywania, obok worki na śmieci. Trochę mi się to nie mieści. Mogłam kupić mniejszą Susan, bo trochę mi się tutaj nie mieści. Z tego i tak nie będę korzystała codziennie. Niech to wyschnie i tam wsadzę te gąbeczki. Tutaj będą z przodu worki.
Ogólnie lubię takie rzeczy typu właśnie Method albo tutaj taki lepszy proszek, płyn do prania, ale ten dom, no jak widzicie, jest dość brudny, więc kupiłam na początek coś mocnego, żeby wszystko zdezynfekować. To zabija 99% bakterii i wirusów, więc jak już to zużyję i będzie domek czyściutki, to będę mogła spokojnie używać delikatniejszych produktów. Tyle mi pod zlewem wystarczy, a resztę schowam w piwnicy. Mój trik na ładny zapach pod zlewem to już jest świeczka, która no, nie zapali się, bo jest naprawdę końcóweczka, ale cały czas ładnie pachnie, więc ją zostawiam. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzisiaj jest sobota, więc jeżeli jeszcze nie mieliście motywacji, żeby posprzątać, to może akurat moje sprzątanie zlewu Was jakoś zmotywuje. Nie musi być idealnie, ważne, żeby było czysto i schludnie, a z czasem będą lepsze efekty. Zwłaszcza jak już wymienimy meble na nowsze i takie, które się nie rozpadają. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia i już pojutrze. Pa!